Spotykamy się już po raz 14 w gminie Głuchołazy. Rozgrywane są tutaj Mistrzostwa Polski Służb Mundurowych w szachach. No, w tym roku wyjątkowo rekordowo obsadzone. Dotychczas zostały pobite wszelkie rekordy. Blisko 100 zawodników przyjechało, w sumie 96. Reprezentują oni policję, wojsko, Państwową i Ochotniczą Straż Pożarną, Straż Graniczną i Służbę Więzienną. No, mamy tutaj zawodników o zróżnicowanym poziomie, bo zarówno grają mistrzowie, jak i można powiedzieć kompletni amatorzy, którzy gdzieś tam się dowiedzieli o takich mistrzostwach, no i chcieli wypróbować swoje siły z tymi lepszymi od siebie i uszeregować się gdzieś w tym szeregu tych zawodników, żeby się dowiedzieć, na jakim poziomie grają. Można tutaj oczywiście zdobywać tytuły krajowe, natomiast turniej jest klasyfikowany w rankingu międzynarodowym, który ci, którzy jeszcze nie mają, mogą uzyskać taki ranking międzynarodowy. Staramy się tu z organizatorem, panem Ryszardem Kowalem, propagować również tego typu dziedzinę szachów, bowiem tu tak nawiasem mówiąc Polacy od kilku lat są mistrzami świata w tej konkurencji, zarówno indywidualnie, jak i drużynowo. No, jak widać, dzisiaj pogoda dopisuje z reguły, bo sędziowałem wszystkie turnieje, atmosfera też jest wspaniała podczas zawodów. Ludzie tu chętnie przyjeżdżają. Mamy dwóch zawodników, którzy no, nie opuścili ani jednego turnieju, są tu po raz 14.
Pierwszy turniej nie był tak mocno obsadzony oczywiście, bo nie wszyscy wiedzieli. I dopiero od następnych lat. Pierwsze w ogóle turnieje były w Jarnołtówku, 3 bodajże, a czwarty już Pokrzywnej i tak do dzisiaj jest.
Z jakimi sukcesami, jak pan to wspomina?
No ja tak już jestem w połowie, tak się, górna raczej połówka. Także są mocni zawodnicy naprawdę, ale idzie się pograć. Lubię to i dlatego przyjeżdżam po prostu.
Przydają się szachy w takiej codziennej pracy?
Jak najbardziej, pewnie, że tak. To no, pomaga w jakimś kreatywnym myśleniu i to pracy się też przydaje, na pewno.
No, różne służby się też spotykają.
No i jest wymiana doświadczeń też, takie ciekawe rzeczy się słyszy od innych. Także no, fajnie, że taka impreza jest, że właśnie służby mundurowe się spotykają i jest po prostu jakaś wymiana doświadczeń. Kolegów się poznaje, zawsze są, co rok się witamy, później od nowa i tam No fajna, fajna sprawa to jest.
Uczestniczę, bo lubię grać w szachy. Kiedyś grałem bardzo mocno i dużo. Grałem w różnych turniejach LZS-ów, grałem w turniejach Pucharu Gór Opawskich. Mam bardzo dużą przerwę i tak dla relaksu chciałem się troszeczkę sprawdzić, czy jeszcze coś potrafię grać. I jestem po rozegraniu pierwszej partii, którą trwała 2,5 godziny, no, ale niestety przegrałem. Grałem z takim mistrzem, który już gra wiele lat, osiąga wiele lepsze wyniki. No i przegrałem, ale myślę, że jest to dla mnie też taki jakiś sposób na odskocznię od tej codziennej działalności samorządowej i z własnej prywatnej.
Panie Staszku, gra w szachy pomaga w układankach tych politycznych?
Gra w szachy, mówią, rozwija mózg, na pewno, rozwija umysł, rozum, daje wiele koncepcji i być może na pewno to w jakiś sposób pomaga w rozwiązywaniu nie tylko spraw politycznych, ale i życiowych, i gospodarczych, i finansowych. Na pewno to wiele pomaga i pozwala na to.